Witam Was ponownie w moim bałaganie. Chciałem Wam pokazać mm, siewkę, którą widzieliście. Dalszy ciąg. Wszystko było wypiaskowane. A z tym piaskowaniem to nie przesadzajmy, bo sam to robiłem. No ale było wypiaskowane, jest zaminiowane. Jakimś tam podkładem dwa razy pomalowane. Tulejki wybite. Tak wszystko w miarę staram się odnowić, żeby to mi posłużyło trochę. Tu jeszcze jakieś tam elementy. No i tu jest taki główny powód tego remontu. Ta tulejka w środku. Ona jest dorabiana, wałek był przetaczany, bo on miał taki luz, że tu nie można było nawet tego wrócić, bo to latało po prostu. Gdzieś się przycina, ale to, to się wszystko dotrze. Trzeba zrobić jeszcze otwór do smarowania i będzie wszystko ok. No dobra, to na tyle na razie. Malowania wam nie pokazuję, bo każdy głupi wie, jak się maluje. Tu były tulejki ebonitowe. Ja mówię na to ebonit, to tak nieprzyjemnie pachnie. Wytarte oczywiście. Może koledzy w pracy mi zrobią, może sam sobie zrobię. W sumie jestem tokarzem. Trochę w spoczynku, ale, ale nie zapomniałem, jak się toczy. No i tyle. Pomaluję na niebiesko. Może nie wszystko, ale część na niebiesko. No i wam pokażę pewnie po malowaniu. Malowane zwykłą farbą, nie tam proszkiem jakimś czy czymś. O, piaskowanie też do bani, bo część wypiaskowałem, pomalowałem, a zapomniałem odciąć śrubę, bo był gwint skopany. Tutaj tulejki też dopiero dzisiaj wybiłem, także tu jeszcze jakieś koło od tego pomalowane. No i dobra, to na razie.